Człowiek orkiestra, który dokonał wielu historycznych osiągnięć. Usadził Anglików, znalazł wspólny język z Argentyńczykiem, powstrzymał urugwajskiego hrabiego Drakule oraz wiele więcej, ale tego się dowiecie w dalszej części tego skrótu. Dobry. Giorgio, profesjonalny debiut zaliczył w Serie C. Reprezentował barwę Livorno i zagrał w trzech meczach, zbierając łącznie szalone 6 minut lub 360 sekund, kto co woli. Z racji odległych czasów nie jest to udokumentowane w żaden sposób co najwyżej w postaci hieroglifów, więc przejdźmy do sezonu następnego, który obfitował wiele materiałów wideo. Zacznijmy od tego, że cały skład Livorno został zaprezentowany na dożynkach czy tam rodzinnym pikniku. Ciężko mi dokładnie określić, co to jest. Ale wszyscy zawodnicy wyszli na scenę, pokazali się przed lokalną publicznością, dziennikarz z miastowej gazety, którą czyta 10 osób, porobił zdjęcia i fajnie było. A jeżeli we Włoszech są podobne tradycje jak w Polsce, to w ramach dalszej części zabawy ludzie zaczęli narzekać, dlaczego piwo jest takie drogie, po czym kulturalnie, za jego pomocą, odcięli swoją świadomość. W tym sezonie Giorgio grał więcej. Livorno rządziło i dzieliło w tabeli ligowej, a największy sukces to przegranie tylko 1 do 3 przeciwko Napoli w Pucharze Włoch. Drugi największy to awans do Serie B. Dostrzegając kiełkujący talent Cieliniego, AS Roma wykupiła go z objęć Livorno. O tym transferze nie ma za dużo wzmianek, na przykład na polskiej wikipedii jest to kompletnie pominięte, a to z uwagi na naturę tego ruchu, bo był to transfer w ramach umowy współwłasności. I zanim wytłumaczę jak to wyglądało w przypadku Giorgio, to na chłopski rozum profesor wyjaśni co to ta współwłasność jest, bo obecnie tego już się nie stosuje. Drogie dzieci, wyobraźcie sobie, że wasi rodzice nie są zadowoleni z waszych ocen w szkole. Ogólnie jesteście dla nich jednym Wielkim rozczarowaniem i decydują się was sprzedać do jakiejś innej rodziny. Oczywiście mówię to czysto w ramach hipotezy, bo handel ludźmi jest zakazany. Więc no, oni decydują się was sprzedać oraz na was chcą zarobić. Ale jednocześnie jakbyście się ogarnęli i zaczęli uczyć, to chcieliby mieć możliwość sprowadzenia was z powrotem. Z tej racji dogadują się z rodziną zastępczą, że cena za was będzie niższa, na przykład. 4 żubra, ale zaklepują sobie 50% wartości do Was, więc teraz obie rodziny mają do Was prawa. Reprezentujecie tę zastępczą, ale możecie być wypożyczani, na przykład jak trzeba coś zrobić, trawę skość czy coś. Albo możecie też odejść do zupełnie innej, trzeciej rodziny, oczywiście za zgodą tych dwóch poprzednich, wtedy one się dzielą zyskami z Was. Po jakimś czasie ta biologiczna rodzina może zdecydować, że chce mieć was z powrotem u siebie na własność. Wtedy musi zapłacić te 50% tamtej rodziny, albo zdecydują, że chce się was pozbyć na stałe. Wtedy tamta musi wykupić, albo dogadają się obie, że sprzedadzą was definitywnie, że nie chcą was, idźcie w pizdu. No to wtedy tam też sobie się dogadać i profitami podzielić. Tyle. Koniec lekcji. W czerwcu 2002 roku za lekko ponad 3 miliony euro Giorgio został sprzedany do Romy w ramach umowy o współwłasność i od razu wypożyczony z powrotem do Livorno. Coś tam pokopał, ale bez szału. Wypożyczenie przeciągnęło się na sezon 2003-2004. Cielini na stałe przebił się do podstawowego składu, a w październiku strzelił swoją pierwszą bramkę. Taka dobitka na raty, ale goal to goal. Częściej występował na lewej obronie lub lewym pomocniku niż w środku defensywy, tak jak to znamy z nowoczesnych historii, więc Nierzadko bywały takie momenty, że ten jego zadarty nosek polował w polu karnym na jakieś dobitki. Raczej nieskutecznie. Rok 2004 to również debiut w seniorskiej reprezentacji na Igrzyskach Olimpijskich. Chyba seniorskiej, bo jedne źródła pokazują, że to się zalicza jeszcze do U21, a inne, że to już dorosła reprezentacja. W każdym razie w meczu o trzecie miejsce pokonali Irak i zajęli no, trzecie miejsce. Brawo, Giorgio zagrał tam 5 minut. Tutaj jeszcze statystyki indywidualne oraz pozycja Livorno w tabeli serii. Serie B, wakacje 2004. Wspaniały czas, ale również zakręcony. Giorgio został wykupiony przez Juventus za 6,5 miliona euro. Wykupiony definitywnie, dla jasności. Natomiast od razu go sprzedali w ramach umowy o współwłasność, oczywiście, do Fiorentiny za 3,5 miliona euro. No i tam grał najbliższy sezon. Jeżeli ktoś wcześniej uznał, że te igrzyska to nie debiut w seniorskiej reprezentacji, tylko zalicza się to do U21, to w tym towarzyskim pojedynku przeciwko Finlandii nie ma żadnych wątpliwości, że Giorgio został oficjalnie naznaczony dorosłą włoską piłką. A potem nawet zagrał w meczu o stawkę, bo w eliminacjach do mundialu 2006 spędził 90 minut na boisku w spotkaniu przeciwko Szkocji. Na główny turniej nie pojechał, więc złoto przeszło mu tuż obok nosa, a nos ma spory, więc było całkiem blisko. W Serie A coś tam postrzelał, łącznie to z 3 razy do bramki trafił. Trochę słabo jak na fakt, że 50% występów to w roli lewego pomocnika odegrał. No ale ludzie ciągle się mylą. Jezusa kiedyś ukrzyżowali, bo się pomylili, więc skąd można było wiedzieć, że Giorgio to rasowy, środkowy obrońca, a nie skrzydłowy. Jak jesteś niewierzący, to weź sobie wymyśl inne porównanie, możesz się nim pochwalić w komentarzu. Fiorentina skończyła sezon. Po prostu skończyła sezon, nie ma o czym mówić. Na wakacjach 2005 Giorgio został wykupiony przez Starą Damę z Fiory za lekko ponad 4 miliony euro i od tego momentu należał w 100% do Juventusu. Debiut Włocha w nowych barwach nastąpił późno, bo dopiero w październiku przeciwko zespołowi co się zowie Messina Peloro, ale jak już się rozkręcił to grał w miarę często. Ten sezon to również debiut w Lidze Mistrzów i na powitanie dostał oklep od Bajernu w grupie, a potem już tak na dobre odpadli dopiero z Arsenalem w ćwierćfinale. Łącznie 23 wystę na koncie Giorgio oraz wygrana Liga jako pierwsze poważne trofeum wywalczone drużynowo. Cieszył się z niego no jakoś miesiąc, potem wybuchła afera Calciopoli, Starą Damę uznano za starego szósta i tytuł za ten sezon oraz poprzedni im zabrano, a w dodatku zdegradowano do Serie B oraz nałożono karę punktową. Pomimo wstydu, dużego wstydu i odejścia wielu gwiazd, Juventus przeszedł przez Serie B jak pożar przez Kalifornię, niszcząc wszystko na swej drodze. A potwierdzeniem moich słów niech będzie mecz przeciwko klubowi, którego nazwa brzmi jak seria jakiejś mebli Arezzo. Juventus tym spotkaniem zapewnił sobie wygranie ligi, a Cielini strzelił dwie bramki. I to jest pierwszy przypadek w jego dorosłej karierze, jak kończy mecz z dwoma sztukami na koncie. Tutaj odebranie pucharków, wgląd w tabelę i statystyki indywidualne. Zanim przeanalizujemy, jak wyglądał powrót do najwyższej klasy rozrywkowej, trzeba zaznaczyć, że na jesieni 2007 Giorgio strzelił pierwszą bramkę dla reprezentacji. Właśnie tę? No, taka od biedy, może być. W lidze dość niespodziewanie i ze sprawą kontuzji innych, Giorgio został przesunięty na środek obrony, na stałe i jechał tam z frajerami równo. Nawet w meczu z nacjonalistycznym Lazio strzelił dwie bramki ponownie. Te osiągnięcia poskutkowały przedłużeniem kontraktu z Juve do 2013 roku. Stara dama jeszcze była za słaba, żeby wygrać ligę, ale dopiero co do niej wrócili i trochę czasu musiało minąć, zanim znowu ich parszywe ręce namącą w papierach. Po sezonie miało miejsce Euro 2008, Włochy wyszły z grupy, Giorgio był podstawowym obrońcą i wszystko było fajnie, aż do momentu jak David Villa odebrał mu godność. W dodatku w serii rzutów karnych Hiszpania okazała się lepsza, a koniec końców śmierdziele wygrali te mistrzostwa, ale to opowieść na inny odcinek. Na początku sezonu 2008-2009 lekko się połamał, ale szybko wrócił do zdrowia i wspomógł swój zespół w ligowych zmaganiach. A wspomagać było w czym, bo rywale nie próżnowali. Tutaj, na przykład, nie dość że powstrzymał Ronaldinho i jego ofensywną ekipę, to jeszcze bramkę zaliczył, a ostatecznie drużyna Ancelotti'ego musiała oddać wyższość starej damie. Jako ciekawostkę dodam, że w rewanżu na wiosnę został delikatnie ustawiony do pionu przez Maldiniego. W eliminacjach do Ligi Mistrzów strzelił swoją pierwszą bramkę w Europie, a w 1 w meczu rewanżowym przeciwko Chelsea dostał pierwszą czerwoną kartkę, co kosztowało Juventus awans. 10 punktów za liderem w lidze, łącznie 5 bramek i lekko cofając się w czasie na przełomie 2008 i 2009 roku został uznany najlepszym obrońcą ubiegłych 12 miesięcy na włoskiej ziemi. Nie ma filmiku, ale jako rekompensatę macie pokaz jak Ibra odbiera swoją nagrodę. Rok 2009 to pomimo bramki w fazie grupowej, nie wyjście z grupy w Lidze Mistrzów. Bordo za mocne. Trzecie miejsce dało im spadek do Ligi Europy, tam walczyli z całych sił, ale w jednej ósmej trafili na Roya Hodsona, a on z niejednego pieca jadł. Prawdopodobnie jadł, jak jeszcze piece nie były wymyślone, w końcu ma jakieś u siebie Juve wygrało 3 do 1, ale w rewanżu całą przewagę roztrwonili i to klub z Londynu ostatecznie mógł się cieszyć awansem. 10 stycznia po raz pierwszy wystąpił z opaską kapitana na ramieniu. No i no lepiej niech sobie odpuści na jakiś czas. Fatalny sezon starej damy dostał potwierdzenie w tabeli ligowej. Natomiast Giorgio indywidualnie jakoś tam się trzymał. Rok 2010 to również mundial w RPA. Parę materiałów zrobiłem o tym turnieju, ale nigdy nie poruszyłem tematu frajerstwa Włoch. Więc poruszam teraz. Frajerzy Włosi odpadli w grupie. Cielini grał w każdym meczu jak coś. W sezonie 2010 11 strzelił dwie bramki w lidze. Jedna z nich nawet nie była zdobyta za pomocą swojej ogromnej głowy, więc należy to docenić. Z racji żenującej postawy w zeszłym sezonie to teraz grali w lidze Europy i nie spodziewajcie się żadnego progresu, bo w grupie lepszy okazał się no, na przykład Lech Poznań. Zainteresowanych zapraszam do obejrzenia tego odcinka, jest tam trochę o Starej Damie. 12 miesięcy minęło, ale czas w Turynie jakby się zatrzymał. Ponownie siódme miejsce na zakończenie sezonu. 1 lipca do klubu jako nowy szkoleniowiec przyszedł łysiejący szaleniec z problemami z kontrolowaniem emocji. Nazywał się Antonio Conte i jako pierwszy trener od dawien dawna dał Turynowi skudecto. Jest to też pierwsze skudecto Giorgio, które zostało zdobyte bez oszustw. Chyba, no u makaroniarzy nigdy nic nie wiadomo. Na wyciągnięcie ręki było drugie trofeum, ale w finale Pucharu Włoch zespół z Sknerusa Kwacza de Laurentisa okazał się lepszy. Cielini trochę pograł na środku obrony, trochę na boku, trochę tu, trochę tam. Gdzie pojawiała się jakaś dziura, to jego nosek i Wypełniał. Po zakończeniu meczów klubowych odbyło się Euro 2012. Endless Summer, krzychu Golonka, gospodarze, to wschodnie państwa drugiego świata, powinniście kojarzyć imprezę. Włosi radzili sobie świetnie, Balotelli latał bez koszulki, obrona złożona z graczy Juventusu traciła bramki, ale mało, maksymalnie jedną na mecz, i niestety ta bajka skończyła się w finale. Hiszpania to przeciwnik taki sam jak grywal Mariusza Pudzianowskiego. Za mocny. Ale, zamocny, ale Włoscy kibice musieli się zadowolić drugim miejscem, ale na ich triumf jeszcze przyjdzie czas. Buka Josaka w tym momencie pewnie film wyłączył. Nową kampanię Juventus zaczął od pokonania Napoli w Superpucharze Włoch. Niestety, z racji kontuzji, Giorgio tam nie zagrał. Ogólnie, cały ten sezon to taki słodko-gorzki. Często przesiadywał u medyków, którzy leczyli jego schorowane ciało, a jak już wracał, to trybuny miały go po czym pamiętać. Starzy oszuści znowu wygrali ligę. Radzę się przyzwyczaić do tego, bo parę razy jeszcze powtórzę to zdanie. Ale poza tym, to nic więcej nie wpadło na konto. No chyba, że rozszerzymy perspektywę do reprezentacji, to wtedy w czerwcu, pokonując i w karnych, tej trzecie miejsce w pucharze konfederacji. W finale grała drużyna Mencena i Braun'a. Podobno nikt nie wygrał. Nowy sezon to ponownie klepnięcie Superpucharu Włoch z tą różnicą, że teraz wystąpił w tym widowisku, a i nawet bramkę strzelił, ale patrząc na postawę skrajnych nacjonalistów z Rzymu, nie było to trudne. Właściwie banalnie łatwe. Scudetto ponownie wpadł na konto, w lizę mistrzów już tak ciekawie nie było, w zasadzie to zesrali się potężnia, ale trzecie miejsce dało im awans do chwalebnej Ligi Europy, tam odpadli dopiero w półfinale, a to wszystko dzięki przegranej na wyjeździe, bo w Turynie uraczyli swoich kibiców tylko bezbramkowym remisem. Ten rok, również szalony plan Conte z graniem trójką obrońców, więc Giorgio nie pałętał się już po skrzydłach, a siedział sobie spokojnie na lewej części środkowej formacji defensywnej. No i jeszcze kontrakt przedłużył do 2017, ale to tylko taki szczegół. Parzysty rok to również wielka reprezentacyjna impreza. Teraz trafiły się Mistrzostwa Świata. Włosi pokazali się lepiej niż 4 lata wcześniej, ponieważ zanotowali awans o jedną pozycję w grupie. Ale przejdźmy do rzeczy ważnej: kogo interesują jakieś punkty. Podczas ostatniego meczu w grupie Luis Suarez ugryzł Giorgio w ramię. Nie pytajcie mnie, dlaczego. Urugwajczyk w swoim życiu podejmował wiele decyzji, których nie można było racjonalnie usprawiedliwić. Cielini po upewnieniu się, że nie ma żadnej alergii na urugwajskie ukąszenia, przystąpił do sezonu 2014-15 cały i zdrowy. Zaskoczenie, bo ten super puchar Włoch, który dotychczas ciągle wygrywali, teraz przegrali i w dodatku Giorgio zmarnował rzut karny w serii 11. Ale na pocieszenie wygrali puchar Włoch i nasz protagonista tym razem strzelił. W dodatku nie potrzebował do tego karnych. Liga to tam wiadomo, skupmy się na Champions League. Juventus doszedł do finału i tam przegrał z Barceloną. Swoją drogą to akurat Cielini nie grał, ale na tym się nie Koncentrujemy. Po drodze, dokładnie w półfinale, musieli rozprawić się z Realem Madryt, w który nie wygrali. W Madrycie zremisowali, no nie byłoby nic niesamowitego, od zwykły mecz, ale w drugiej połowie Cielini został poważnie ranny. Skórka mu się przecięła i w litrach krwi spływających na koszulkę i wsiąkających w bandaż, zakończył to spotkanie na stałe zapisując się w historii najładniejszych zdjęć piłki kopanej. Następna kampania to ponownie trochę problemów zdrowotnych. Ligę wygrali i super puchar również, ale Giorgio wtedy nie grał. Natomiast w finale Pucharów Włoch grał i to z opaską kapitana. Stara dama pokonała odwiecznego rywala, ale miejmy na względzie to, że w barwach Milanu grał Bakka, Kucka i banda pozostałych losowych nazwisk. W kwestii minut nie wyglądało to źle, bo jak już był zdrowy, to grał po 90, ale w drugiej części sezonu pauzował praktycznie od lutego do maja. Nie przeszkodziło to Conte, który pozostawił Juventus na rzecz prowadzenia reprezentacji Włoch, aby powołać Giorgio na Euro 2016. Strzelił tam nawet bramkę, ale makaroniarze odpadli w ćwierćfinale z Dojczami. Następny sezon to następne skudectwo. to następny puchar Włoch oraz to następny finał Ligi Mistrzów. Tym razem Giorgio zagrał, ale jak ostatnio Barcelona była lepsza, a tak teraz królewscy pokazali miejsce starej damie. Sezon 2017-18 stoi pod znakiem Ligi Mistrzów, pozytywnie i negatywnie. Pozytywnie, bo po pokonaniu Tottenhamu w jednej ósmej Giorgio wyjaśnił na czym polega odwieczny problem Kogucików. When, when

Liga tutaj, a Giorgio został w końcu doceniony i znalazł się w jedenaste sezonu UEFy. No i jeszcze Puchar Włoch gdzieś tam po drodze wleciał, to jest nieważne. W 2018 roku Cielini przedłużył kontrakt o dwa lata, no i z takich ważniejszych momentów w tym sezonie to Mourinho uciszył cały Turyn, a Giorgio po nowym roku zagrał swój 500 mecz w barwach Juventusu. Z tej racji klubowy profil zamieścił filmik, który po pięciu latach zrobił lekko ponad 50 tysięcy wyświetleń. No, nie znam się, ale wydaje mi się, że PR-owo nie jest to dobry wynik. Do kolekcji wpadł jeszcze Super Puchar, no i oczywiście Liga wygrana. Jakby ktoś nie zauważył, to Ronaldo został wypchnięty z Realu i występował już w Juve. W dodatku Giorgio został oficjalnie ogłoszony nowym kapitanem Starej Damy. Wcześniej ten zaszczyt był zaklepany dla innych starych dziadów, którzy wreszcie odeszli. Z opaską nie pograł za dużo, bo już na początku następnego sezonu zerwał więzadła i praktycznie przez całe rozgrywki nie grał. Juventus solidarnie z kontuzjowanym zawodnikiem też nie grał i wszystko co tylko mogli przegrać to przegrali. Oprócz Ligi. Ją przegrają dopiero w następnym rozgrywkach. W 2021 roku wygrali super puchar pokonując Napoli. Niestety nikt tego nie widział, bo nie można było. Wygrali również Puchar Włoch, to z kolei widziały całe 4300 widzów, oszałamiająca liczba. Ale wszystko co związane z klubem schodzi na drugi plan. W czerwcu Giorgio pokazał, że Hiszpanom brakuje luzu, a Anglikom podstaw do wygrania Euro. Traumatyzując Sakę w końcu doprowadził makaroniarzy do podniesienia znaczącego trofeum na europejskiej arenie. W sierpniu 2021 przedłużył swój kontrakt z Juve o kolejne dwa lata. Wszyscy się cieszyli z tej informacji, zwłaszcza Dybala, z którym pogawędził sobie jak z nikim innym. W sumie to nic nie udało się wygrać, a po przegranym finale Pucharu Włoch z Interem stary Włoch doszedł do wniosku, że dość tego Juventusu. Kontrakt niby przedłużony, ale odchodzi już po tym sezonie. W ostatnim domowym meczu wygłosił mowę, pokazał swoje dziecko, to chyba jakaś inspiracja wersów i tyle. Odszedł na Amen. Jeszcze po zakończeniu rozgrywek klubowych zakończył karierę. Reprezentacyjną, oczywiście po przegranej w jakimś tam głównopucharze z Argentyną. Jego nowym klubem okazało się LAFC. MLS nikogo nie interesuje. Ja nie wiem o co tam chodzi. Amerykanie są dziwni, więc z nowym klubem wygrał to. Przegrał to i 12 grudnia 2023 roku ogłosił, że ma dość biegania za piłką i kończy karierę. Od teraz będzie inwestował w kobiecą piłkę nożną i pisał książki. Pierwszą rzecz skrobnął już w 2022 roku, coś tam o rasizmie, więc szlaki przetarte. A w kobiety zainwestował we wrześniu 2024, kupując udziały w czymś tam, w czymś tam. Kogo to interesuje? No przecież mecze kobiet oglądają tylko wiboty. Oto cała kariera Cieliniego. Jak dotrwałeś do tego momentu, napisz w spaghetti. Na dzisiaj to by było tyle. Ja się żegnam. Żegnam.